Cześć widzowie, dzisiaj rozwalamy takie coś.
Niżej.
O, takie coś. Więc nie wiem. O, widzą. Dobra. Cześć!
Hej!
Nie, poczekaj, pokaż, czy widać. Ciebie. Jest, nie, nie widać. Nie. Tu, o.
Wow, moje łeb.
Dobra, rozwalamy.
Dobra. Otwieramy. Czekaj, ja od tej, ty od tej. 3, 2, 1.
Jezu, ja tak zawsze. O.
Jak zwykle jest zepsute. Prawie zepsute. Tu trzeba na cztery ręce.
O.
O, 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 zrobiłam. Dobra, ja to biorę, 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 biorę. Ja im pokażę. To są bryłki. My akurat mamy taką, ale a ja rozwalałam już dwie. A ty rozwalasz się pierwszy raz? Czy któryś raz?
No.
Pierwszy?
No.
Okej.
Motek mam.
To jest folii. A czekaj, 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 czekaj.
Weź bardziej. O.
O, jest. Mamy. Aha! Ej, wiesz, że to boli, gdy się przywali i młotkiem?
Daj tutaj
Czekaj, młotkiem najpierw wali. Tylko nie robimy tak szybko, że od razu tak połowę, okej? Bo tak to o, mega szybko to się zniszczy. Coś widzę, coś widzę.
Widać? Widać.
Tutaj już widać coś. To mają być klejnoty jakieś. Czekaj, aby nie uszkodzić. O.
Gdzieś.
Widać. Bez kitu, to coś widać. Czekaj. Czekaj, weź, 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 weź. Tu mają być podobno dwa klejnoty.
Dobra, weź.
Ej, patrz, serce. Czekaj. Serduszko!
Trzeba popchać. O, dobra.
Serduszko. O, o, o! Coś sprykło. Coś sprykło.
To niedobrze.
Musimy tak leciutko. Musimy tak malutko. O! Ja mam ściankę tego. Czekaj, pokażemy. Mamy efekt. Już dobrze widać.
Zielony jest.
To jest Ej, ale to ładnie wygląda w realu. Przez kamerę może tak nie widać dobrze. Nie dawaj tak głowy, bo mnie widzą.
Ej, zobacz, tak?
Ej, dosłownie, dosłownie.
Ej, zobacz, czy widać. Czy...
Tak widać.
To...
O!
No.
Wypadło! Ale tam mają być dwa, a więc jeszcze kop.
O, to będziemy mieli dla siebie. Czy nie?
To jest pierwszy.
Czy chcesz tylko dla ciebie?
No zobaczymy. Dobra, tutaj mamy pierwszy kryształ. Jest mega ładny, taki zielony.
O, tam jest chyba.
Jest, jest.
Nie wiem.
Nie wiem, czekaj. Czekaj, odsupnę szybko. Jak myśl, ej, zagadka. Czy tam, gdzie Hubert kopie właśnie tą dziurę, to gdzie znaleźliśmy pierwszy, czy tam się znajdzie? Jeżeli tak, to... O, co?
To nie wiem. To komentarz, to komentarz.
To nie. To komentarz.
Czy zgadliście, czy nie? A czy Marcysia w tą, okej? Ty kopiesz to.
Tak.
To też komentarz.
Nie, to nie wiem. Nie wiem, no.
To też komentarz. Napiszcie Hubert Marcysia.
No, Hubert albo Marcelina. Kto wygra?
Lub na przykład Novikson, jak wolicie, nie?
Czekaj. No. Potem musimy trochę posprzątać. Co masz?
Ale połowa.
A nie, dobra.
Połowa, idź mi stąd.
Czekaj, połowa jest na sercu. Tu jest połowa. A w ogóle zauważyłeś, że dają różne łopatki? Pokaż. Pokaż, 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 pokaż. Ja pokażę widzom. W ogóle są dwie różne łopatki. Jedna jest taka szpiczasta, a druga nie.
Nagram shortsa, widzowie, jakie to będą klejnoty.
Tak. Ale to jest mocne. O.
Czekaj.
Ej, czekaj, ja sprawdzę, czy na pewno są dwa. Tak, powinny być chyba dwa. Nie wiem. Nie wiem praktycznie, bo tutaj Aila instrukcji nie jest aż tak pokazana, ale powinny być chyba dwa. Czekaj, daj, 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 daj mi. Daj mi, daj mi. O.
Myślałam, że to kot idzie.
Ese.
A zobaczyłem, ja tak nie chcę jednak. Jutro idziesz na basen?
Nie.
Ja nie wiem.
Ale gdzie na basen? Tutaj, na szkolny?
No w szkole.
Ale na zajęcia dodatkowe, czy tak po prostu?
Nie, po prostu do szkoły.
A gdy będziesz szedł, to zapytasz moich rodziców, czy będę mogła?
Ale nie, że tak po prostu, że na lekcjach.
No tak, tak po prostu. A, dobra, to nie. Ej, patrz, jakby oczy, patrz. Oko, oko, nos.
Ojej, fajną dziurę. Jak to się wyczyści, to pa.
No, tylko trzeba.
Widzowie.
Jak to się wyczyści, to patrz.
Biedne serce zniszczone. Czekaj, daj, daj.
Poczekajcie. Ej, ale to wygląda.
No. 6 minut. 6 minut już. O Jezu.
Nowe gigabajty, więc <laughs> nie jak na tamtym telefonie. Widzowie, przestałem nagrywać, bo mi gigabajty się skończyły i no.
Ej, a też mam parę pytań, nie? Ty rozwalaj, a mam dla ciebie pytania.
No.
Czy masz wciąż Super Duolingo?
Tak.
Ja ci je polecam.
Czemu? Ale ja mam na cały rok już ten.
No tak, ale nas Duolingo oszukała.
Ale jak?
Tak, że mówiło, że co miesiąc będziemy płacić, nie?
Nie.
A u nas była opcja co miesiąc, nie? I od razu żądali za cały rok.
Serio?
No, od razu żądali.
Ja kupiłem ten za rok, ale była mega przecena. Taka mega, mega.
Ile zapłaciłeś?
60 zł gdzieś.
O, zazdro. A nas chcieli skasować 320 zł.
No. Bo czy tam 160 jak mi chcieli, bo to było na końcu roku. Ja się przebiłem na wylot.
Ej, czekaj. Ej, no. No, na wylot, czyli Hubert, masz błędną dziurę. Ej, ale ja nie... Ej, jak myślisz, tutaj będą dwa, czy będzie jeden? Bo tutaj ma chyba być kula, albo nie wiem co. Na pewno mamy ten, ale nie wiem, czy ten jest. Czekaj, przeczytam. A, już nie przeczytam.
A ty dostałaś jeden czy dwa?
Ale co?
No, te.
Tych kul?
No.
Dostałam jakieś dwie. Dwie dostałam i jeszcze jedną rozwalałam z siostrą.
I dwie były?
Tak, wtedy rozwaliliśmy dwie, bo jeszcze jej chłopak rozwalał. A tak to ten.
O, masz.
O, dzięki. Czekaj, rozwalamy. Ja! Ej, czekaj, jak gdy się wkurzę na pająk.
A ja gdy ten ktoś mnie bije.
Zamordować ją. <laughs> O Jezu, biedna.
Ktoś przyjechał?
Moi rodzice.
Ej, to trzeba powiedzieć, że nagrywamy.
No.
Weź powiedz im tam szybko.
Widzowie, musimy zaraz ten, bo może rodzice, więc to będzie cringe, więc no. Chyba. No, więc no. Wow! Ej, gdzie? Ej, widzowie, ja nie wiem, gdzie ten diament.
Ej, tak w ogóle mega news. Moja siostra A kupiła sobie szczura.
Moja siostra też miała.
No. Uwaga, rozbijamy. ASMR. Ale czarne to można rysować. Patrz. Tak leciutko. Na gładkim. Patrz.
No. Pokaż widzom.
No to można tak fajnie rysować sobie.
Ja przegram chyba.
No, ja już widzę. Ale ej, bo ja nie wiem w ogóle, czy tam będzie kula. Ej, widzowie, jeszcze jedno.
Gdy myśli... A, oni już ten. Ale teraz, jak myślicie, że ten, że...
Że tam wcale nie będzie tego, to komentarz, że nie będzie.
To komentarz.
Najwyżej to po prostu piszcie, że nie, raczej nie głosujemy na Huberta lub Marcę. Się po prostu ten. I napiszcie po prostu o tym, że nie będzie. Nie, moim zdaniem nie będzie. Się chyba poddaję.
Nie poddawaj się.
No w sumie. Czekaj, ja mam taki pomysł.
A i gdzie ten diamont?
Tutaj. Tutaj jest.
Kombesa.
Ładne. O, Hubert wszedł do instrukcji.
Widzowie, to tak. Nie znam tego, ale tu jest pokazane dwa waszot, ale jeden dig.
No, tak.
Więc to jest dziwnie.
No właśnie.
A, pewnie, że ten 2T, a jeden boom.
No, czekaj, pokaż.
No. Że mi chodzi, widzowie, że takie jedno, o, patrz, takie jedno, a takie dwa.
Czekaj. No.
Mi chyba to o to chodzi. Kombesa. Tu, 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 kombesa.
O Jezu, strzeliło mi to!
Ej, ktoś do mnie dzwoni. Ja nie mogę teraz. Kurde. Dobra, nie odbiorę. Mama do mnie dzwoni.
Mogłeś nie mówić. Bo się cały świat cię usłyszał.
Trudno.
Creepy. Ej, jakby ktoś krzyczał. Creepy. Nie, zostawiamy. Po prostu będziemy sobie rysować teraz, nie? A, masz nową metodę. Patrz jak na kostkę. Patrz, patrz, patrz. Ej, ej, patrz. Będzie różowa kostka. Ej, dawaj, robimy kostkę w stylu Barbie. Ale nie maluj, nie maluj, okej?
Nie, ja będę malował.
Ale proszę, ek najpierw rozłóżmy. Ej, a mówiłaś im, ile masz lat?
Nie. I nie mów.
No okej. Ja tylko się tak pytam.
Ja nie wiem, czy wiedzą, nie wiem w sumie.
Nie wiesz, czy w ogóle mówiłeś?
No nie pamiętam.
Okej. A o której jutro wstajesz do szkoły?
O 8.
Ja o 7. Zazdroszczę tobie też dzisiaj.
U ciebie, jak ma być, to u ciebie będzie.
Ale co?
No, ten kryształ. Gdzie ten?
Tu.
No.
No tutaj by mógł jeszcze być.
No. Ale ja spróbuję. Dobra.
Bo drugi to ma być taka kula, tak jakby.
O, wezmę ten. Kumbitek.
Ale co to było? Coś ci w brzuchu już się zrobiło, czy co?
No.
Aha. Ktoś idzie z psem.
Widzowie widzą tą kostkę.
Dosłownie styl Barbie.
O nie, moje spodnie.
No moje też ucierpiało. Dosłownie różowa kostka.
Oła.
Dosłownie różowa.
Uwaga! Uciekło.
Ej, słyszałaś? Coś może tam być.
Ej, no. Nie, bo to było osób. Patrz.
Oddzielamy?
Nie, zostawiamy.
Oddzielamy?
Nie. Pokaż, pokaż, pokaż. Dala. Ale nie, zostawmy już, bo ja chcę też zachować trochę kredy z tego.
Kurde. Ale to trzeba rozbić.
Ale nie, rozbijmy następnym razem. Najwyżej ej, do ciebie zadzwonię.
Dobra, to pa, widzowie.
Pa.